Dzisiaj ze mną gość specjalny, motorniczy z Bydgoszczy, pan Piotr. Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich widzów.
Nie pomyślisz, jak mnie męczy to prowadzenie tramwaju w tym wiecznym hałasie. Klaksony, alarmy, karetki pogotowia, straż pożarna.
Cześć, witam Was serdecznie na kanale Fajna Telewizja. Dzisiaj ze mną gość specjalny, pan Piotr, motorniczy z Bydgoszczy. Przedstawi Wam sytuację, jak wygląda komunikacja miejska w Bydgoszczy podczas krążącej epidemii koronawirusa. Zapraszam Was do oglądania. Mam nadzieję, że nigdy nie będę musiał używać, ani nie będziemy musieli jeździć w takiej ochronie, w takiej masce. Panie Piotrze, zadam krótkie pytanie. Czy czuje się Pan bezpiecznie? Oczywiście najlepszym rozwiązaniem tutaj by było urlop jakiś dłuższy, ale wiadomo, można sobie to łatwo wyobrazić, co by było, gdyby wszyscy motorniczowie nagle teraz wzięli urlop. No niestety komunikacja miejska, przynajmniej w Bydgoszczy, musiałaby być zawieszona całkowicie. Czy czuję się bezpiecznie w tej sytuacji zagrożenia? No skłamałbym, jeśli bym powiedział, że tak. Zdaję sobie sprawę z sytuacji, która występuje w naszym kraju i niestety no, obostrzenia, które są wprowadzane codziennie dla wszystkich nas, no, nie napawają optymizmem. Dlatego też ta sytuacja dla nas wszystkich jest oczywiście bardzo trudna. Wydzieloną mamy strefę bezpieczeństwa, która bezpośrednio tak oddziela nas od kontaktu z pasażerem i też w jedną i w drugą stronę oczywiście to działa, dlatego też ta odległość tutaj jest zwiększona. Dyscyplina ze strony pasażerów jak najbardziej tutaj jest pozytywna, więc nie widać jakichś tutaj incydentów, aby ktoś próbował przekroczyć tą strefę bezpieczeństwa. Wprowadzona jest też opcja otwierania wszystkich drzwi i tutaj moja ogromna prośba, aby pasażerowie cierpliwie zaczekali te 10 sekund na przystanku, gdyż w tramwajach typu swing, czyli najnowszych jakie mamy w Bydgoszczy, otwieranie drzwi trwa chwilę, gdyż tramwaj musi być kompletnie wyhamowany, komputer musi zezwolić na otwarcie drzwi, może to potrwać 5-10 sekund, dlatego prośba tutaj do pasażerów, aby cierpliwie chwilę zaczekali, zanim te drzwi zostaną otwarte. Nie trzeba, nie ma takiej konieczności, aby wciskać ten przycisk. Zawieszona została też sprzedaż biletów przez obsługujących tu pojazdy, dlatego ten bezpośredni kontakt z pasażerem, gdzie my byśmy mogli zarażony bilet przekazać pasażerowi i w drugą stronę zarażone pieniądze mogłyby do nas trafić. Jest to zniwelowane, także tutaj na pewno te środki bezpieczeństwa zachowane są na wysokim poziomie i myślę, że nie bez przesady. Aczkolwiek no, czasem bywa, że musimy wyjść do tej strefy pasażera i gdzieś trzeba sprawdzić jakiś kasownik, wyłączyć jakiś bezpiecznik, wtedy narażeni jesteśmy bezpośrednio na ten kontakt. Stąd też Rękawiczki, zwiększona właśnie higiena, czyli mycie rąk, używanie płynów dezynfekujących. Tutaj myślę, że odgrywa kluczową rolę. No właśnie, jak wygląda sytuacja odnośnie pasażerów? Czy widać różnicę od czasu wprowadzenia tej epidemii? Czy zachowanie pasażerów zmieniło się? Jak to wygląda z poziomu motorniczego? No niestety tutaj zachowanie niektórych pasażerów nie napawa optymizmem z racji tego, że codziennie praktycznie widuję osobę, która widać, że jest przeziębiona, zakatarzona, wchodzi do tramwaju i kaszle i kicha, zasłaniając się ręką, pomimo tego no, później łapie tą poręcz, gdzieś dotyka siedzenia i osoba zdrowa, która na następnym przystanku wsiada, nieświadoma, dotyka tej samej poręczy i w ten sposób często dochodzi do zakażenia. Być może, że no, nie od razu to może być koronawirus, aczkolwiek no, w tej sytuacji musimy zmaksymalizować te środki ostrożności i tutaj apel do wszystkich osób, które są chore, przeziębione, a jeśli już nie mogą zostać w domu i muszą się gdzieś przemieszczać, no to aby te maseczki nosiły i maseczka taka w dużym, w dużym stopniu ogranicza możliwość zarażenia się. Dlatego myślę, że tutaj powinniśmy być, tak jak wspomniałem, odpowiedzialni nie tylko za siebie, ale i również za innych. Czy rzeczywiście wygląda to jakoś inaczej od tego czasu wprowadzenia tej epidemii? Jeśli chodzi o pasażerów, to na pewno widać zmniejszoną ilość osób jeżdżących komunikacją miejską od chwili zamknięcia szkół, aczkolwiek te godziny szczytu, szczególnie 6, 14, 22, kiedy to przemieszczamy się z pracy do domu, z domu do pracy, ten natłok jednak osób, pasażerów jest dużo, dużo większy i wtedy widać, że trudno zachować tę odległość metra pomiędzy osobą drugą, czy też najnowsze obostrzenie ministerstwa, czyli zachowanie bezpiecznego odstępu w postaci co drugiego miejsca siedzącego. No jest to trudne do zachowania, ale tutaj jak najbardziej widać tą dyscyplinę ze strony pasażerów i myślę, że tak dalej będzie, bo musimy być odpowiedzialni nie tylko za siebie, ale i również za innych. Czego może w takim przypadku należałoby życzyć motorniczym? No kiedyś życzyliśmy sobie szerokich torów, dzisiaj myślę, że należałoby życzyć sobie zdrowych pasażerów. Także samych zdrowych pasażerów. Podsumowując, moi drodzy, to co powiedział pan Piotr, czyli powinniśmy brać pełną odpowiedzialność za siebie i również za innych, gdyż gromadzimy się w różnych miejscach publicznych i niestety musimy mieć to na uwadze, że w chwili zagrożenia powinniśmy być po prostu odpowiedzialni. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, tak aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, a te znajdziecie w zakładce wideo na moim kanale. A w komentarzach napiszcie, czy chcielibyście więcej odcinków dotyczących komunikacji tramwajowej. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć! Dziękuję serdecznie za wywiad. Ja również dziękuję.
Powiedział pan Piotr, czyli nie bądźmy samolubni, bo fajny polar. Dziękuję, firmowy.